Tak, są elektryczne. I jest w nich coś znacznie więcej. Gdy ty nabierasz energii, one też się ładują. Komunikują się z tobą na wiele sposobów. Wyświetlacz head-up nie jest dla ciebie niczym nowym? Co powiesz na rozszerzoną rzeczywistość? Ich moc poczujesz w ciszy. Zostały zaprojektowane, by podziwiać wschody słońca. A teraz przygotuj się, spróbuj spojrzeć dwa razy, jeśli za nimi nadążysz. Zatem tak, są elektryczne. Spośród wielu innych zalet.